Hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku Zagrajmy w Outward. E, ostatnio troszkę pozwiedzaliśmy mapy, troszkę się pogubiliśmy, ale coś tam wyczyściliśmy. E, jeszcze tak, e, poza, poza nagrywaniem już poszedłem jeszcze kawałeczek dalej, tam gdzie, szu-, mm, gdzie chodziliśmy w poszukiwaniu wieży. I powiem wam, znalazłem coś ciekawego, przed czym spierdzieliłem, <laughs> gdzie pieprz rośnie. E, ale teraz się przygotowaliśmy, teraz się przygotowaliśmy. E, spoiler, jakiś boss, jakiś boss, potężny, palący się, świecący boss. E, zrobiliśmy sobie broń. Mm, tutaj. E, włócznie z monstrum. E, dlaczego włócznia? Bo chcemy się trzymać z daleka od tego monstra. E, dlaczego z monstrum? Bo zatruwa. E, do tego sobie przygotowaliśmy materiały na e, pułapki powodujące krwawienie. I jeszcze dodatkowo mamy powłokę ognia, która powoduje podpalenie. Myślę, że jak nauczymy wszystkie możliwe doty i będziemy biegać w kółko, to jakoś sobie poradzimy. <laughs> E, Tymczasem mamy jeszcze tutaj parę rzeczy do oddania.
Hey there.
Chcę porozmawiać, dziękuję, okej.
Here. This is yours.
Eliksir zabójcy dostałem, bardzo fajnie. E, szczątki zebrałem z Cierzo. A, a no czekajcie. Czy, czy, czy w ostatnim odcinku w ogóle... Hmm, tak, w ostatnim odcinku jeszcze mm, nie mieliśmy chyba tej księ-, księgi fajnej. E, to wróciliśmy do Cierzo po leksykon. E, po leksykon i tam po parę innych bzdetów. E, parę innych bzdetów jeszcze. Przerzuciliśmy sobie większość storage'a właśnie tutaj, e, do naszego obozu. E, także do Cierzo tak naprawdę już nie ma po co iść. Wszystko jest tutaj, co, co, co potrzebujemy. E, także zrobiłem podróż, ogólnie pogotowałem te rzeczy. Te wszystkie składniki, co mieliśmy, to sobie wygotowałem, e, i większość posprzedawałem, także też troszkę więcej hajsów mamy. E, dobra, co plecaki oba. Chyba już nic więcej nie potrzebujemy. Coś jeszcze miałem chyba dostać. A, kamień lodu miałem dostarczyć alchemikowi. Chyba alchemikowi.
How can I help you? You've earned this.
Tutaj mikstura ochrony przed pogodą, srebro. Okej. Zimny kamień. To też mieliśmy w Cierzo chyba ze dwadzieścia sztuk tego. E, dobra. E, co by teraz zbędnie nie przeciągać? Do dzieła. Idziemy polować. E, zaraz wam pokażę dokładnie, gdzie to jest. Ale to chwilkę musimy wyjść z miasta, żeby było to widać. Dobra. E, już wam mówię. Tutaj chciałem gdzieś wejść. Gdzieś tutaj szukałem naokoło, szukałem. I poszedłem tutaj. I Manticora była tutaj. W tym miejscu. Wielka, ogoniasta jak w Heroesach, tylko że się bardziej świeciła. Dosłownie jak w Heroesach, e, trójeczce. E, dobra, ja może się czym prędzej tam udam i widzimy się na miejscu. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu. Po drodze tam jeszcze mieliśmy parę mniejszych bijatyk. E, nic specjalnie ciekawego. Jest nasz bosik. Ja już sobie odpocząłem teraz przed chwilą, odpaliłem wszystkie możliwe miksturki. E, teraz rozłóżmy, rozłóżmy pułapki. A, tak o.
Lądujemy tutaj. Drogą byśmy mieli, musieli uciekać gdzieś tak w bezpiecznym miejscu tutaj. Byśmy mieli drogę odwrotu jakąś zostawioną. Bo czuję, że to będzie no dość wymagająca walka. Uzbrójmy obie. Na krwawienie oczywiście pułapki. To mamy. Leksykon załóżmy na chwilę. Żeby nie podeszła, byleby nas nie, tutaj nie złapała. Okej. Tutaj jeszcze po drodze runiczną pułapkę ustawmy. Żebyśmy musieli uciekać. O. Bo tutaj, o może. Pięć. Cztery, okej. Udało się? Tak, jest, okej. Dobrze to pamiętałem. Teraz jeszcze odpalmy sobie ochronkę. Dwa, trzy. Dobra, i mamy już wszystko. Możemy wyciągać włócznię chyba. Podpalać ją, powłoka ognia. Lecimy z nim. Chodź, Mantykora. Dawaj. Chodź. Chodź, tatusia, chodź. Okej. Teraz uciekamy grzecznie. Niech przejdzie przez pułapki. Wow. Krwawi już, okej. Teraz trzeba jeszcze zatruć oraz ogniem potraktować. Dobra. Dobra, jest zatruta, ale jeszcze się nie pali z jakiegoś powodu. Dobra, pali się. Teraz robimy teaserkę. Po prostu gdzieś uciekamy w kółko za drzewami i próbujemy przeżyć, bo jesteśmy zatruci, nie mamy energii. Dobra, da się tędy przejść, super. Odpalmy sobie, sobie szybko miksturę leczącą. Antidotum. Mikstura kondycji. Dobra. A! Fuck, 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 fuck. Dobra. <laughs> Mikstura kondycji. Znowu naokoło. Mikstura lecząca. Dobra, możemy się z nią bawić już normalnie. By, by nas trutka nie wykończyła. Patrzcie, ona się prawie cała, cała spaliła. Samo krwawienie, podpalenie i wszystko inne prawie ją zabiły. Się przestała palić niestety. Ała. Dawaj, pal się. Pali się znowu, okej. Znowu troszkę uciekamy. Gramy na czas. Wystarczy, że nie padniemy. Ała. Wystarczy, że nie padniemy tak naprawdę. I, i, dawaj, dawaj. No.
Voila! Voila! <laughs> Tak się cheezuje bossy. Dobra, jakieś osiągnięcie dostaliśmy. Splądruj. Królewska mantykora. Co my tu mamy? Ogon mantykory. E, mieliśmy misję z ogonem. Skóra wózki, kości drapieżnika. Claymore dziecka gwiazd. dwadzieścia sześć dwadzieścia sześć. Wiedza tkacza brzasków wskazała nam drogę. Przyszedł do nas z gwiazd, a my ku niemu wyruszymy. Iście. O, sakwa zbyt ciężka. <laughs> Zapomniałem. Dobra, wyrzućmy na razie. O, byleby nam nie zniknęło. Faktycznie, ja zapomniałem, że ja mam sakwę zostawioną. Czy sakwę, no. E, plecaczek. Weźmy szybko plecak. Dobra. Czy już wiemy, że nawet trudnych przeciwników, jak widzicie, można wycheezować. Nałożyć im wszystkie możliwe efekty, czyli mówię, zatrucie, podpalenie, e, krwawienie i po prostu się tam w kółko biegać. Dobra, nie zniknęło. Wszystko wzięte. Powiedzcie, że mam swoje claymore. Jest! Claymore dziecka gwiazd. No, no, no. No to ja rozumiem. Dobra, to chyba tyle. Zobaczmy, co będzie w środku. Mam nadzieję, że nic, e, nic strasznego. O, dobra, powiem wam, że jednak szybko i sprawnie to poszło za pierwszym razem. <laughs> Myślałem, że będzie gorzej. No, tu coś leży. Brutalny wielki topór. A czyli zabił i się wywalił. Wziął od jakiejś trucizny. Kości drapieżnika, okej. Skóra kości. A... I to jest już wyjście, nic więcej tutaj nie ma. Skrzynki się nie da otworzyć. Dobra. Zobaczmy, czy możemy tutaj namiot rozbić. Byłoby fajnie w sumie. Możemy. Dobra. Ja sobie tylko odpocznę chwilkę, żeby zregenerować H P do fulla i za chwilkę się... Ee... To mogę wejść? No. I za chwilkę się znowu widzimy. Dobra. E, wypoczęci, zregenerowani. Nie, nie trup rycerza. O, dawajcie mój namiot. No, nie trup rycerza. Halo. Zamontuj. Ach. Dobra, mamy. Chowamy namiocik. Lecimy dalej w przygodę, bo tam jeszcze widziałem legowisko Manticore gdzieś w pobliżu. Dobra, pięknie. Leży płonąca grzywa, no. Ale zawału dostałem! Ja pierdzielę, co jest z tą grą nie tak? Widzieliście, jak to podskoczyło? What? Ja pierdzielę, coś się zbugowało i trup podskoczył. Ja myślałem, że to żyje. No normalnie podskoczyłem.
Jo, co jest? No normalnie podskoczyłem. O, no i zbroja pełna, no zbroja ufajdana. O ludzie, dobra, weźmy sobie od razu sobie rozłóżmy jakieś chusty włóczęgi, które nie potrzebujemy. O pierdziele. Tak mnie straszyć. Dobra, wiecie co, ja mam tutaj full wagę. E, o, czekajcie, pułapkę mogę rozbroić? Czy nie mogę rozbroić? Okej, czyli jak nie wykorzystam, mogę to normalnie rozbroić. Super. Elegancko. Dwie miksturki tutaj. E, skoczę do miasta, skoczę na chwilę do miasta, posprzedaję tam parę bzdetów i pozostawiam sobie to, co nie potrzebuję, e, żeby tutaj nie tracić czasu. Trzeba może kawałek drogi pokażę tutaj. E, to mówię, to jest w tym miejscu. O, tutaj o. Trzeba tak tędy pójść po prostu, ewentualnie tędy naokoło. Tu, tu, tu. I mamy to miejsce, gdzie było to legowisko. A tutaj gdzieś jest takie wejście do dungeonu legowisko Manticore. E, też tam myślę, że zajrzymy. Może jakieś Manticore dodatkowo zapolujemy. Dobra. A tu widzicie ta świątynia. E, to jest ta świątynia, w której byliśmy na początku, nasz pierwszy odwiedzony w tej lokacji e, dungeonik. E, dobra, ja sobie to zbiorę się przy okazji i widzimy się w sumie za chwilkę. Dobra, e, posprzedawane, e, poprzekładane wszystko.
Want to buy something?
Możemy oddać ogon mantykory.
I wonder. Here's what I need.
A.
Well, bye.
Dobra, mały file, file start. Gdzie jest mój plecak ze wszystkimi rzeczami? To jest plecak, ogon mantykory. Ogon mantykory, jest, dobra. Zapomniałem, że sobie przełożyłem razem ze wszystkim <laughs> ogonek też.
Want to buy? You've earned this.
Super. Chleb pustkowi, sztaba z... O złoto. Zarąbiliście. Dobra, to co? Lecimy w świat! Dobra. Eee, tak jak mówiłem, wróciliśmy e, e, tutaj. E, tu upolowaliśmy mantikorę, a tu mamy dół, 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 legowisko. E, także zobaczmy, zobaczmy, co w środku znajdziemy. Dobra. Jesteśmy w środku. Tu. Co to jest? Mantykora chyba. Jakie bydle. Cofnijmy. E, dobra, przebierzmy się najpierw, żeby nie zintować. E, zbrojka normalna nasza. E, do tego może jakieś tutaj sobie miksturki przerzucimy pod rękę, żeby były. Teraz tak, co my chcemy zrobić przede wszystkim? Mm. Weźmy sobie może, odpalmy runy na razie.
Nic nie widzę. Nie chcę tutaj zlurować niepotrzebnie. Gdzie sobie poszła, dobra. Oko. Odpalę sobie światło. Jak to była kombinacja światło? Zielone chyba i niebieski? Dobra, mamy światło. Odpalmy sobie od razu pułapkę, jakby coś poszło nie tak. Żebyśmy mieli gdzie spierdzielić. pięć, cztery. Okej. Okay. I od razu pancerzyk. Dwa, trzy. Dobra. Eee, załóżmy już Claymora. No i co, podpalamy, chyba lecimy w nią. O. Jazda! Okej, chodźmy gdzieś tutaj może w bardziej otwarty teren. Gdzie ona jest? Dobra. Ładnie. Tak. O. Dobra, bym oberwał. Tak. Pół H P ma. Na razie idzie bardzo fajnie. Tam się energia kończy. Może troszkę na czas zagrajmy. O, wiem, podwiękniemy nasze pułapki. Wow, wow, wow. Ona jest szybka. Napijmy się miksturki. Okej. Mam energię znowu. Dawaj. Dawaj, dawaj, no. Bum w pułapkę. Pyk. Dobra. Stabilność obniżyliśmy. Leży. O! Mantykora. I to była zwykła mantykora. I to jest takie ciężkie. Co jest? Surowe mięso alfa. Nie, no i ogonek mantykory. Spoko. A, dobra, zapomniałem sobie najpierw plecaka podnieść, ale to nic. Full zdrowie póki co. Przerzućmy sobie to, co podnieśliśmy, czyli to o, tak, tak, tak. No swędzi, co jest? Dobra. Mam nadzieję, że więcej mantykor nie spotkamy tutaj. Jakiś nieszczęśnik się wyłożył. Włóczęga. Jeszcze będzie, czy nic? No tu drzewo. To jest jakieś zejście w dół, ale to może na końcu tam pójdziemy. Zobaczmy najpierw, co będzie tutaj dookoła. No, coś tam widzę, tylko nie wiem co. I nie zostało jeszcze regeneracji, żeby nie było przypału. dwadzieścia sekund do regeneracji energii. Odpalmy sobie regenerację energii kolejną. A gdzieś tu mieliśmy jedzonko. Mm, tutaj. Bulion drapieżcy. Tak, tak. Eee, odświeżmy sobie może runy. Dwa, trzy. Okay. No i co?
Co ja zrobiłem? Ja byłem ubrany. To, to, to. Podpalę sobie broń. Albo, o, elektryczność. Idealnie. Elektryczność. Jazda. Co, jesteś obici w ogóle? Co jest? Dobra. Serio? O. Jakiś zatruty chyba, ale... Dawaj. Jeszcze raz, okej. Dość solidny pancerz mam. Trucizna mi nic nie robi prawie. Ale mniejsza, nie ryzykuj. Mimo że nam niewiele robi ta trucizna. Odpalmy sobie leksykona i się uleczmy. To było chyba trzy dwa. Dobra. Ej, pamiętam jakieś podstawowe te kombinacje, nie najgorzej. Nie najgorzej. Co my tu mamy? Grzyby, których nie możemy wziąć. Okej. Troglodyci pancerni. Buława drzewcowa. No dobra. Jak będziemy mieć mało miejsca, to to wyrzucimy. Jakiś te palladium, kurde. Ładnie. Ładnie, ładnie. Zobaczymy, co dalej spotkamy. Nie no, kol... Dobra, troglodyci, myślałem, że kolejna mantykora. O. Spokojnie. Tak, tak, tak. Dobra. A z grzybem to jest nic nie warte, więc nie ma co. O. Raz, dwa, trzy. To przeżył to. Już nie. Halabarda z grzybem. Nie no, nie będę tego podnosił. A, chyba się wody nie napije. Ojej, błotnicą wody napije. Dobra. Błotnicę wody się nie pije, bo można się czymś zarazić. Może zarazić, jakieś choróbsko złapać. Jakieś zejście widzę kolejne. Pyk, pyk. Jakiś podstawowy chyba jaskiniowiec. Coś jest? Nic nie ma. Dobra, na dwa strzały pada. O, okej. Dobra. Że mi się powolutku jakoś tam regeneruje. Co my tu mamy? Całe nic. Coś słyszę. Nie wiem gdzie. Na bank coś słyszę. Trup podróżnika. Nieszczęśnik. Jakieś więzienie? Nie wiem, co to jest. Chyba.
Dymiący korzeń. Przyda się, przyda się. Mm. Teraz gdzie? Jakiś ołtarz. Szybki. Okej. Oj, oj. Coś chyba złego się wydarzyło. Skrzynia jaskiniowców. O. I uwaga, żyła palladu. No oczywiście, że bierzemy. Tak, palladu i chrząszczyk. Okej, no i chyba tyle. Jeszcze jedne drzwi. Super. Jeszcze grzyba weźmy, bo z grzybów fajne, fajne rzeczy się robi. Mamy to? Mamy, dobra. No, jak to wygląda. A to co? Plecak myśliwski Zorna. Zobaczmy, co to jest. Yy, wiadomo, trofeami torba. Czyli osiemdziesiąt pięć ładowności, bardzo dużo. Moja ma sto dziesięć, czyli niewiele, niewiele mniej od mojej. I mniejsze zużycie energii. Mhm. W sumie spoko. Może rozważę przerzucenie się na to. Kurczę, mi trochę energii w tych walkach brakuje niestety. O, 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 halo, halo, halo. Co to ma być? E, dobra. Najpierw się uleczę może. Dwa, trzy, trzy, dwa. Dobra. I teraz tak. Cztery, dwa to było chyba. Światło, tak. Dobra. Powiem, ta magia runiczna jest naprawdę fajna. Naprawdę fajna jest ta magia runiczna. Mogę teraz iść. Będę przyszedłem. A, i tu nic nie ma, tak? A, dobra. To był ten spadek. To był ten spadek, który widzieliśmy wcześniej. Tam, tam na górze była mantykora, jak się nie mylę. Głowy nie dam, ale tak mi się coś wydaje. No i to jest tylko to przejście w jedną i w drugą stronę, czyli to już skończyliśmy. Jeszcze był tylko jeden taki spadek, który też chciałem zobaczyć. Przed tym jakby takim ala więzieniem. Dobra. I tu jeszcze się podało też na górę iść. Tu był jakiś taki spadek? Nie tutaj. O, tutaj. Ale to są trupy ich. Tak? One żyją. To są trupy. Tu byliśmy. Czyli co, tyle? Niemożliwe. Czekajcie.
Gram tak, jakbym w Dark Soulsy grał. To jest... Pierdziele. Jeszcze jakieś krwawienie mi nałożyło. Powiedzcie, że mam... Kurde, nie mam bandaży. Ale dobra, zróbmy. Zaraz wykrwawię. Co te bandaże dawać? Gdzie jest? A tu jest bandaż, okej. Czy jednak miałem bandaże. Dobra. Hmm. Tam już do końca chyba zwiedziliśmy, jeszcze tylko się przejdźmy w tej z powrotem, dla wszelkich wypadek. To było chyba rozwidlenie. I ja poszedłem... Gdzie jest? Poszedłem w jedną stronę. Poszedłem w tą stronę chyba, tak? Nie. W tą stronę nie poszedłem. Sprawdźmy, co tu jest w takim razie. To jest to. Dobra, to jest to. I to są te, te drzwi, które otworzyliśmy. Nie, to nie jest to. Dziękuję, dobranoc. Nie jestem przygotowany. Nie jestem przygotowany na coś takiego. Jeżeli w najkrótszym świecie. Może nie? Wiecie, że zgubił trop. Regeneracja many. Zgubił trop, zgubił trop. Zgaś to światło, zgaś to światło, zgaś to światło. Manę, manę zregenerować. Musimy zregenerować manę. Weźmy kanapkę zjedzmy. Eee, max zdrowie. Ok, to przywróćmy. Max energię też. Pierdziele. Dobra, przywróćmy sobie po prostu manę normalnie jak człowiek, tak o. Dobra. Ja pierdzielę, ale fart, że, że nas nie gonił tutaj. To cały czas stoi, on to cały czas stoi. Palmy sobie na pewno ochronkę. Trzy, dobra, trzy, dwa. I jeszcze regeneracja. Nie wiem, co on nas nie widzi. Ale nie narzekajmy. Dobra, zobaczmy nas. Tak. Dobra. Rozwaliliśmy mu stabilność. Raz, dwa, trzy. Dobra. I jeszcze kombo. Dobra, powiem szczerze. Bezbłędnie. Bezbłędnie. Ja pierdzielę. Totalnie się tu mantykory żadnej nie spodziewałem.
To jest jakieś rozległe ten, rozległe legowisko. Mogę tam jeszcze zejść niżej? Mogę. Znajdę poza dymiącym korzeniem. Ja myślałem, że to już prawie zamknęliśmy tą lokację, a to no. Się zdziwiłem trochę. Dobra, tu nic nie ma. Ozdobna skrzynia! No i to rozumiem. Opór z żywego drewna? Zużycie many. Szybkość ataku, uderzenie. Co jest? No rzeczy dostaję. Okej. Ornate'a mamy tutaj. Dobrze wiedzieć. Teraz czekajcie, to jest... Dobra, tu nic nie ma, czyli możemy iść tylko górą na chwilę obecną. Dobra. Dobrze tam zeskoczyłem. Coś mi tak podpowiadało, żeby tam skoczyć. Czekajcie, teraz wyjdę. No, ciekawe, którędy wyjdziemy. Też jakieś takie spadki niewielkie. Ja dzielnie ściągam zbroję, bym za trzecia mantykora wyskoczy. Aha, i tutaj spadam. Dobra. No, zaraz mi trzecia mantykora wyskoczy, coś czuję. Zaraz. I tu są te drzwi w jedną, w drugą. Otwieraliśmy je. Wiszące ci... Dobra, dobra, dobra. To już wiem, gdzie ja jestem i co ja robię. To jest to zejście na dół. Tak. Ja stąd spadłem teraz. To już mamy wszystko w takim razie chyba. To są to jakby więzienia. Chyba tylko na górę nie poszedłem, ale nie dam głowy. W którąś stronę jeszcze mogę chyba pójść. Są ci... Też chyba już nie mogłem nigdzie pójść. A! Tutaj. Wiedziałem, że, że coś pominąłem. Dawaj, żywe palladu. Opsiu. Mały szafir. W porządeczku. Nie ma nic, tu nie ma nic. Coś jest, dymiący korzeń, dobra. Jednak zwiedzamy niewielką część, którą ominęliśmy. Będę przyszedłem.
Wszedłem. O, dobra, myślałem, że to jest kolejna droga. Szliśmy z góry w dół chyba. Szliśmy stąd. Tak, i teraz tutaj. Dobra, i to jest, to jest powrót chyba do początku lokacji. Upewnijmy się. Kurczę, krótko trwa to. cztery, dwa. Dobra. Aha, dobra. Chciałem powiedzieć, że nie wiem, gdzie jestem, ale musiałbym skłamać. No dobra, idziemy tutaj. Już powinno być zaraz wyjście chyba. Już to nic więcej nie wyczarujemy. Może, może jakąś żyłę palladu kolejną znajdziemy, ale wątpię. To widzieliśmy z góry tych, tych trup, truposzy. Tak, i to jest już wyjście, dobra. Czyż mamy totalnie wszystko oczyszczone. Totalnie wszystko mamy oczyszczone. Super. O, powiem wam, jestem dumny. Jestem dumny z tej teraz walki, którą przeżyliśmy. Elegancio. Dobra, czyli co, dwie mantykory upolowane, tutaj wszystko wyczyszczone, nowy plecak mamy, który może będziemy używać, może nie, zobaczymy. I chyba tyle by było na dzisiaj. I tak pewnie będzie długi odcinek. E, także dziękuję serdecznie za uwagę. Tam pamiętajcie o jakimś lajku, komentarzu. E, I co? Widzimy się następnym razem. Siemanko!